Susza w lesie. Mówili sucho, a wody po kolana. O tym, jak leśnicy razem z bobrami zatrzymują wodę w lesie i o tym, co to jest mała retencja, dowiecie się z dzisiejszego programu. Ja nazywam się Tomasz Zielonka, to jest program Las Bliżej Nas. Zapraszam! W Polsce coraz częściej obserwujemy zjawisko suszy. To wynik zmian klimatu. Rosną średnie temperatury, zimą brak śniegu, jest coraz mniej opadów, które są u nas głównym źródłem zasilania wód powierzchniowych i podziemnych. Do tego doszły skutki źle prowadzonej kilkadziesiąt lat temu gospodarki wodnej. Na szczęście leśnicy i bobry od lat starają się zapobiegać tym zjawiskom. Jak? Między innymi dzięki małej retencji. Przed Państwem Irena Dziadoń, specjalistka do spraw ochrony przyrody w Nadleśnictwie Srokowo. Dzisiaj opowie nam o życiu bobra. Okej, Irena, to jest brzoza, tak?
Tak.
Obok jest świerk i brzoza jest nadgryziona, a świerk nie. Czy są jakieś drzewa, które bobry bardziej sobie upodobały i je wolą jakoś zgryzać, czy, czy nie ma to dla nich znaczenia?
Ma znaczenie, aczkolwiek niewielkie. Bobry chętnie lubią zgryzać drzewa liściaste, ale jeżeli nie ma w pobliżu żadnego y, takiego drzewa, wybierają nawet i drzewa iglaste. Zdarza się to rzadko, ale się zdarza.
Czy to jest takie drzewo, które on nadgryzł i zostawił go, bo może było dla niego za twarde i już go nie ruszy, czy, czy przyjdzie sobie tu jutro, pojutrze i będzie systematycznie go sobie obgryzał?
E, tak, bóbr będzie sobie systematycznie podgryzał to drzewo, e, stanowi, e, łyko stanowi jego pokarm e, i będzie tak podgryzał, aż w końcu to drzewo przewróci. W sezonie wegetacyjnym bóbr zjada również mniejsze krzewy.
Tu mamy takie drzewo, z którym już sobie poradził i je powalił. Podejdziemy do niego?
Oczywiście.
I co? Tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj chyba miał prawdziwą ucztę, tak?
Tak, tutaj mamy dość taką jedną dużą rodzinę bobrzą. Bóbr jest roślinożercą, chociaż w czasach średniowiecza uważano go za rybę ze względu na ogon pokryty łuską i na aktywność w wodzie.
I skoro był rybą, to można było go jeść pewnie w poście, tak?
Tak, dokładnie tak.
I to jest ta część, to jest łyko właśnie, które, którym żywi się bóbr, tak?
Dokładnie tak.
A drewna nie rusza.
Nie rusza, drewno natomiast ścina.
Co dalej dzieje się z, taką, z taką, z takim drzewem, które zostało powalone?
Takie ścięte drzewo Gdy on sobie je już tak zagospodaruje, potnie na mniejsze kawałki, on zaciąga je do swojego domostwa, które nazywamy żeremiem.
Mhm. I jak dużo tutaj u was jest tych bobrów na waszym terytorium?
Coroczne inwentaryzacje potwierdzają obecność około pięciuset rodzin, co możemy przeliczyć na około dwóch tysięcy osobników, gdyż każda rodzina składa się przeważnie z rodziców i trzech do czterech czasem młodych. Także ta ilość tych bobrów w naszym nadleśnictwie, no to też jest taka szacunkowa, tak?
Jak, jak daleko mamy stąd do wody? Myślisz, jakieś trzydzieści metrów, dwadzieścia mniej?
No myślę, że tak gdzieś trzydzieści metrów
To on musi taki kawał drewna zaciągnąć ze sobą, tak?
zaciągnąć dokładnie.
Jeden bóbr to robi, czy robi to cała rodzina? Robią to wspólnie?
No cała rodzina tak pomaga. Młode bobra wychowują się, są przy rodzicach około dwóch lat, natomiast w trzecim roku swojego życia opuszczają domostwo w poszukiwaniu swojego miejsca. Tomek, może spróbujemy zobaczyć, jaką odległość musiał pokonać bóbr, żeby dostarczyć to drewno do swojego magazynu, do żeremia.
Dobra, to liczymy kroki, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, no siedem. No czterdzieści siedem naszych kroków. Się trochę nachodził.
No, musiał się nachodzić, zważywszy na to, że to jest mniejsze zwierzę, musiał pewnie trzy cztery razy więcej kroków wykonać, po to, żeby zaciągnąć to drewno do tutaj jego domu.
Czyli nie dość, że tyle musiał pod, przytachać tutaj tego drewna, to jeszcze musi potem popłynąć tam, tak?
Dokładnie tak. I dostarczyć to na budowę swojego domu, zarówno też spiżarni.
Gdyby miał rower, to bóbr triatlonista, a tak bóbr korzeniowski, chociaż. Ponadto drwal, inspektor, architekt, kamieniarz i hydrotechnik. Niestety w dziewiętnastym wieku doprowadzono do prawie całkowitego wyginięcia tego gatunku. Dopiero w dwudziestym wieku zaczęto odbudowywać jego populację i dzisiaj możemy powiedzieć, że jest stabilna. Współdziałanie leśników i bobrów możemy zobaczyć w leśnictwie Poganowo, gdzie gospodarzem jest Jarosław Naumiuk.
Tomku, zobacz, zbliżając się do tamy, masz okazję zobaczyć miejsce, miejsce żerowania bobra.
Tak. Tu jest.
E, tak, tak, to jest brzoza.
Pogryzione, brzoza.
E, zaczął bóbr od nadgryzienia korowiny, a później e, przystąpił do, do samej e, pracy przy ścinaniu drzewa. E, ta brzoza e, w końcu poleci, tak, bo
Zaraz nad wodą posłuży mu też do budowy tamy?
pewnie tak, elementy do budowy tamy, mało tego, będzie też jego bazą pokarmową, tak, bo na, na górze mamy świeże gałązki cienkie, to jest to wszystko, co on lubi.
Kawał budowli. Z czego to jest zbudowane? Tutaj widzę gałęzie, jakiś piasek, ziemia i takie największe bale naprawdę.
Tomku, tak, zgadza się, Tomku, to bobry same wszystko zrobiły. E, To są, to jest ich długo, długo, długotrwała praca. E, Ściągają tutaj różnego rodzaju patyki, drągi przy pomocy tej już lekko spiętrzonej wody, bo dzięki temu jest im łatwiej to transportować do, do tych tam. Poza tym ulepują jeszcze błoto, glinę, uklepując to wszystko ogonem, łapami, robi się z tego, tak, jest tutaj z tego, jak widzisz, bardzo dość wysoki, wysoko uniesiony poziom wody.
Tym ogonem uklepują, tak?
Jak patrzyłeś, to tutaj widać różnicę około sześćdziesięciu centymetrów, tak? A, a mimo to zobacz, wszędzie dookoła góra, a tu mamy wodę, tak? I ta woda jest tu zatrzymana. Jak się obejrzysz i spojrzysz, to zobacz, widać, że w samym tym rozlewisku również poziom wody ulega pewnym zmianom.
Tak. Widać różnicę, tak.
Widać, tak, widać, widać podnoszone i opuszczane lustro wody. No niestety, no, tu też odparowuje woda, nie zawsze pada deszcz, tak? Tamy są po to, żeby spiętrzyć wodę. One, bobry są na tyle elastyczne, że same sobie dostosowują środowisko wokół siebie. To one tworzą te miejsca, gdzie chcą tą wodę zatrzymać, gdzie chcą jej mieć więcej. My jedynie po prostu możemy kibicować, ewentualnie delikatnie, delikatnie nad tym próbować zapanować. Do tego e, mamy różnego rodzaju e, elementy typu na przykład e, rury przelewowe, e, które umożliwiają po prostu obniżanie lustra wody w pewnych miejscach e, lub też wycofanie tych rur, zabranie, kiedy potrzebujemy, żeby, żeby ta woda po prostu w większych ilościach się tam zgromadziła, tak?
Czyli trzymamy kciuki za bobry i kibicujemy.
Tylko w samym nadleśnictwie Srokowo na skutek działalności bobra udało się zmagazynować około sześciu milionów metrów sześciennych wody, a powierzchnia podtopionych lasów wyniosła kilkaset hektarów. A jak to wygląda tam, gdzie bobra nie ma? Przenieśmy się na Śląsk, do nadleśnictwa Rudziniec.
No, ale co zrobić w miejscu, gdzie ani wody, ani bobra? No to co? Wtedy człowiek i kopiemy i łopatujemy. Kopiemy i łopatujemy. I tak aż dokopiemy się do wody.
Tomku, co ty tutaj robisz?
No,
Takim szpadelkiem?
do wody chcę się dokopać.
E, no przestań, takim szpadelkiem to oczko wodne na swojej działce. Tutaj potrzebny jest ciężki sprzęt. Zobacz, jaka duża powierzchnia, jaka duża inwestycja.
Czyli co, coś takiego, tak?
Tak, myślę, że tak.
Przed państwem gospodarz tego miejsca, nadleśniczy Wiesław Kucharski.
No właśnie, mówiłeś na dużym obszarze. Jak wielka jest ta inwestycja tutaj?
Ta inwestycja obejmuje powierzchnię ponad czterech hektarów i rozciąga się wzdłuż cieku wodnego na długości ponad kilometra. Ta budowa realizowana jest z środków unijnych, dofinansowanie jest z środków zewnętrznych i w zasadzie jest to odbudowa zbiorników, które jeszcze na początku dwudziestego wieku tutaj funkcjonowały.
Po co w ogóle to robicie?
Mając do czynienia z bardzo dużym deficytem wody, obserwowanym przez nas praktycznie każdego roku, także te zbiorniki, które odtworzymy w tym miejscu, na pewno będą służyły całej przyrodzie, całemu ekosystemowi leśnemu, ale nie tylko, ponieważ ten ekosystem leśny graniczy z ekosystemami polnymi, a tak prawdę mówiąc, to parę kilometrów od tego miejsca znajduje się bardzo duże miasto śląskie, Gliwice, i w którym mieszka bardzo wiele ludzi, którzy na pewno będą mogli z tego obiektu korzystać i wypoczywać.
Tak.
Czyli dzięki wodzie w takich zbiornikach las wokół odżyje, zwierzęta zyskają wodopój lub miejsce bytowania, a ludzie otrzymają przyjemne miejsce wypoczynku. Leśnicy postawili na małą retencję już w końcu lat dziewięćdziesiątych. Do dziś wybudowali ponad dziesięć tysięcy sześćset inwestycji małej retencji, a kolejne dwa tysiące ma być ukończone do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na te wszystkie realizacje Lasy Państwowe wydadzą dziewięćset czternaście milionów złotych, oczywiście przy wsparciu środków unijnych. Inwestycje w Rudzińcu nadzoruje Mariusz Mróz.
Zostały wykonane takie dwa głęboczki. To są te dwa obniżenia, które widzisz.
Te, te ciemniejsze.
Te ciemniejsze, tak, które w przypadku mniej...
Co to są te głęboczki? Po co to jest?
To są mniej zagłębienia w czasze zbiornika, służące temu, że przy niższych stanach wód będzie się tam utrzymywało jakieś zwierciadło wody.
Ta woda zawsze tam będzie, tak? Czyli jakieś tam żabki, ktoś tam będzie mógł sobie z tego korzystać.
Tak, tak. No dla żyjątek, jak ja to mówię. Uformowana zostanie również wyspa.
Tak?
Widzisz tam ją za sobą, która będzie umocniona.
Jest.
To jest takie przewyższenie w czaszy, które w przypadku piętrzenia na zbiorniku no pozwoli żyjątkom uciec.
Słuchaj, to wygląda tutaj bardzo ciekawie, chociaż na razie to zwykły plac budowy, tak? Czy to twoja pierwsza realizacja takich, takich stawów?
No nie, no po... Nie, trzydzieści lat pracy w hydrotechnice, melioracji, także nie pierwsze.
W każdym miejscu, gdzie planowana jest taka inwestycja, jest nadzór przyrodniczy. Czy aby przypadkiem nie zniszczymy czegoś, co może warto chronić? Bo przecież nie chodzi o zwijanie, a o rozwijanie bioróżnorodności przyrodniczej. O te tutaj zadbał biolog doktor Waldemar Szendera.
Na co należy zwrócić uwagę, na przykład jeżeli w takim miejscu jest planowany zbiornik retencyjny, to co jest ważniejsze, jeżeli są na przykład jakieś rośliny chronione albo jakieś ostoje zwierzyny, to co wybrać? Czy dokonuje się takiego wyboru?
Jak najbardziej tak. Taki wybór jest dokonywany i ten wybór je, tak naprawdę jest warunkiem niezbędnym do tego, by można było w ogóle myśleć o retencji w lasach. Stoimy na przykład przy pięknej populacji lokalnej wawrzynka wilczełyko, który w tym miejscu w sposób naturalny funkcjonuje od co najmniej stu do stu pięćdziesięciu lat.
Roślina chroniona.
Jest rośliną chronioną, oczywiście, dlatego w tym miejscu zbiornika wodnego nie będzie.
Okej.
Natomiast zbiorniki wodne mogą być wszędzie tam, gdzie warunki siedliskowe pozwalają na to, by można było wzbogacić środowisko przyrodnicze również o środowisko wodne. W obu obiektach, które tutaj Państwo widzicie, zostawiliśmy refugia. Refugia to takie niewielkie miejsca bytowania naturalnej roślinności, która tutaj była pierwotnie. Te rośliny z tych refugiów będą mogły rozprzestrzenić się, czy to na brzegi stawów, czy na toń wodną, czy na inne części środowiska przyrodniczego, które w tym miejscu będziemy odtwarzać.
Jestem ciekawy, jak ten plac budowy będzie wyglądał za rok czy dwa. Mam nadzieję, że natura weźmie go w swoje posiadanie. Czy tak się stanie? Może opowiedzieć nam Andrzej Ryś z Nadleśnictwa Strzałowo. Robił retencję, zanim to było modne. Od dwa tysiące piątego roku nadzorował tego typu budowy w kilkunastu nadleśnictwach w Polsce. Jest specjalistą od ochrony przyrody.
Andrzej, pokrzywy, chaszcze, wszystko zarośnięte, a mówisz, że to jest zrobione przez was, a wygląda, jakby było tu od zawsze.
Właśnie tak to wygląda, bo w rzeczywistości natura radzi sobie bardzo dobrze i wszystkie rany, jakie są, zabliźnia.
Od kiedy to oczko tutaj jest?
Ono powstało w roku dwa tysiące piątym i do dziś woda tu się cały czas trzyma.
Ile tych obiektów od dwa tysiące piątego roku udało wam się wybudować?
W sumie wybudowaliśmy dwieście dwadzieścia obiektów różnego typu budowle piętrzące, to między innymi były progi, brody, zastawki dębowe, przytamowania ziemne i dzięki temu nam się udało zwiększyć możliwości retencyjne do około pięciu i pół miliona metrów sześciennych wody.
Andrzej, widzę tutaj, że też masz jakichś lokatorów. Bobry tutaj sobie coś chyba działają.
Tak, no tutaj one działały cały czas. Są ślady po ich żerowaniu nawet te pieńki. I jak myśmy wykonali budowlę piętrzącą swoją, czyli próg z bystrotokiem, to one zabudowały tą, tą naszą tamę o siedemdziesiąt centymetrów, czyli w sumie podnieśli jakby, no, ta, sama tama miała siedemdziesiąt plus siedemdziesiąt, o metr czterdzieści poziom wody się tutaj podniósł.
Czyli od razu wykorzystały sytuację i dorobiły swoje, tak?
Od, tak jest. One właśnie często tak, jak z obserwacji mojej wynika, że nasze działania prowokowały je do jakby jeszcze większego piętrzenia. Bo tam, gdzie woda szumi, tam one, one się denerwują i coś tam próbują robić.
Takie zaproszenie dla nich.
Tak jest, tak właśnie na to reagują. Powoli, ostrożnie, bo jest ślisko od glonów.
Okej, powolutku. Ła!
Dobra, stoję.
Mamy?
O, ale tu jeszcze coś ciekawego się pojawiło. Super.
Co mamy?
Tu mamy larwę pływaka żółtobrzeżka.
Co to jest za larwa?
Pływak żółtobrzeżek to jest taki wielki byczy owad, który żyje pod wodą.
Dajemy ją do wody?
O, a, <laughs> widziałeś?
A?
Nagrało się to?
Widzisz ją w ogóle pier- drugi raz w życiu, tak?
Drugi raz w życiu widzę ją w ogóle tak na wolności, na żywo, że tak powiem.
Mhm. Czyli przez przypadek znaleźliśmy larwę pływaka żółtobrzeżka, ale nie to przecież chciałeś mi pokazać, tak?
Tak. Chciałem pokazać Ci roślinę, która jest na Mazurach bardzo rzadka. E, może ja kijem pokażę, to a Ty ją weźmiesz, uniesiesz, dobrze? Trochę.
Dobra. Ja, ja mam unieść roślinę?
Tak, unieś tak ją z wody, nie?
Dobra.
To jest ta właśnie.
Okej. Mogę ją wyrwać? Czy ona jest chroniona?
Nie, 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 lepiej nie wyrywać.
Aha, dobra.
Tylko pokaż ją tak, nie?
Dobra, pokazujemy roślinę.
Tak nie widać jej pewnie.
Tak. Co to za roślina? Dlaczego jest tak rzadka?
Jest to gatunek y, alpejski, znaczy nazywa się w ogóle rdestnica alpejska i występuje w górach. W zasadzie naturalnie również występuje y, na Pomorzu i na Mazurach bardzo rzadko. Ja znam ją z Mazur tylko, znaczy jak, jak ją poznałem po tych monitoringach na bystrotokach, to, to wcześniej tu ja jej nie widziałem w ogóle. Ona się pojawiła w tych miejscach dokładnie, gdzie, gdzie woda przyspiesza właśnie na bystrotokach, na których tutaj stoimy.
I to również co?
To jest,
Dzięki wam.
no i to jest dzięki działalności naszej.
Co to jest za bagno?
To nie bagno, to torfowisko, najcenniejsze, a najcenniejszy y, ekosystem mokradłowy, jaki występuje na Mazurach.
Ale też wciąga.
Co to za miejsce, powiedz?
A dwanaście tysięcy lat temu w tym miejscu yy, było jeziorko dystroficzne, czyli, czyli wytopisko po bryle lodu, jaki zostawił lodowiec, jak ustępował z Polski dwanaście tysięcy lat temu.
Poczekaj na mnie.
Bagno czy torfowisko, dla mojego buta wszystko jedno. Ledwo go odratowałem. Powiem wam tylko, że patrząc na realizację Andrzeja w Strzałowie, jestem spokojny o wygląd miejsc, gdzie jeszcze dzisiaj stoją koparki czy ciężarówki.
Aha, słychać jak ta woda chlupie. Jesteśmy pięćdziesiąt metrów od tego miejsca, gdzie wcześniej staliśmy.
Nawet mniej. Od centrum jesteśmy około pięćdziesięciu metrów, a torfowisko kończy się na odległości dwudziestu metrów i to jest dowód na to, że ta woda odpływa z tego torfowiska warstwą podziemną wodonośną.
Co teraz zrobicie, żeby zatrzymać degradację tego torfowiska?
No żeby, żeby powstrzymać proces degradacji torfowiska, który odbywa się w sposób naturalny, ale możemy to zatrzymać, jakby czas cofnąć nawet. To należałoby wykonać podziemne przytamowanie na całej warstwie wodonośnej, która jest tutaj dość szeroka, bo tu ma około trzydziestu do czterdziestu metrów plus minus. I coś takiego można robić, to się robi w tej chwili w Polsce już przy budowach autostrad, yy, przy umacnianiu wałów przeciwpowodziowych. Po prostu ekran z bentonitu, maszyna budowlana, taki włożony pionowo na całą warstwę wodonośną.
Będzie, pod, będzie włożony pod ziemię.
I on przegradza i woda wtedy się podnosi i mamy regenerację torfowiska.
Mhm.
Idealne. Słuchaj Tomek, tutaj zbliżamy się do obiektu, który w zasadzie jest trzy w jednym. Czyli trzy, trzy urządzenia piętrzące w jednym jakby całym urządzeniu hydrotechnicznym.
Trzy w jednym.
Mamy tutaj ściankę szczelną, czyli próg tak zwany.
To wy wybudowaliście z kamienia i drewno pod spodem, aha.
To myśmy wybudowali, to jest drewno. Tu jest drewno, na tym stoję drewnie tutaj, nie?
No, ale tutaj pod, pod wodą też jest.
Tu, tak, no bo cały czas to jest ten próg piętrzący właśnie.
No.
Powstało sztuczne rozlewisko, które było wcześniej już przez bobry zapoczątkowane, bo tu w tym miejscu był przepust drogowy. Te bobry zatykały go, nadbudowywały, myśmy to rozwalali, bo droga była nieprzejezdna, dziury były.
Okej. Mhm.
No i w końcu y, zrobiliśmy tutaj bród progiem i bystrotokiem. W tej chwili to wszystko elegancko działa, można przejeżdżać.
Czyli
Jednocześnie mamy ładny zbiornik retencyjny wody o powierzchni około półtorej hektara.
dogadaliście się z bobrami.
Tak jest.
Leśnicy i bobry są winni zatrzymywania wody w lesie i zwiększania bioróżnorodności. Jednak ich działania to ciągle kropla w morzu potrzeb przy zmieniającym się klimacie. Dlatego tak bardzo potrzebna jest ich mokra robota. I oby było jej jak najwięcej. To był program Las Bliżej Nas, a ja zapraszam Państwa na kolejny odcinek już za tydzień.